Siema wszystkim, witam w nowym odcinku. Ostatnio skończyliśmy przy właśnie tym dungeonie z Patrykiem i z Nikodemem. Jak nie wiecie, to to jest Patryk i Nikodem, to zobaczcie sobie poprzedni odcinek i macie listę wszystkich odcinków. Moje wyzwanie dla was dzisiaj jest, żeby dobić trzydzieści tysięcy łapek pod tym filmem. Jak to zrobicie, jesteście przekozakami. Jeśli zostawicie łapkę w górę w ciągu trzech sekund, jak odliczę trzy, dwa, jeden, to yy, całkiem magiczna, fajna rzecz się stanie. Patrzcie to. Gotowi? trzy, dwa, jeden. <laughs> Kto zostawił, a kto nie zostawił, to ma zakaz zostawiania teraz łapki w górę pod filmem. Masz bana na łapkowanie pod filmem, bo nie zostawiłeś i tyle. Dobry prank, podobał wam się?
No, dobra, idziemy?
God, godny prank? O kurde, napaleni, jest, napaleni jesteście na dungeona, widzę, dobra.
Godny prank.
Więc wchodzimy na dungeona, subskrybujcie y, kanał i włączcie sobie playlistę.
Idziemy.
Możecie zapisać się też, subskrybować playlistę, y, gdzie po prostu odcinki z tego będą wlatywały. Dobra, to co, y, lecimy na ten dungeon?
Idziemy.
Dobra, chodźmy. Chcę zobaczyć w końcu, co tu jest.
Spadł. Dobra.
Ponoć dungeony w tej grze są naprawdę hardkorowe, więc nie wiem, czego się tutaj spodziewać, szczerze mówiąc. Ej, bo im, chyba im głębiej się idzie, im cieplej jest, nie?
Bo już.
Tak na logikę. Im bliżej centrum ziemi jesteśmy, koło lawy i tak dalej.
Mhm.
Dobra.
Ej, kurde, ile tych schodów jest do cholery jasnej?
O, zaczyna. O shit. Ej, rozwalamy spawnery? Rozwalamy.
No.
Nie, czekaj, czekaj. Nic nie widzę. What the fuck is that? Trąbką go szczelę. <laughs>
Wow!
Ej, praw.
Ej, co to jest?
Wow! Dawaj, dawaj! Wow!
Ej, twój ptak go napierdziela też. Ej, jakieś magma bossy, co to jest? Dobra, ja rozwalam spawner, a ty ich bij.
Mamy to!
Udało się, udało się. Udało się. Sztos. Kolejne, kolejne, kolejne!
Wow!
O kurde, podpalił mnie.
Uwaga, szkielet!
Lata!
Wow!
Czekaj, jak wypiję... Wow! Ale długo przeżyliśmy. To dobry dungeon, więc jak wam się podobał odcinek, oczywiście <laughs> subskrybujcie, żeby być na bieżąco.
Na John. Odcinek.
Nie no, tragedia, stary, co to było? Dobra, wracamy tam?
No, trzeba tam wrócić jakoś.
Dobra, na trzy, dwa, jeden skaczemy.
Trzy, trzy, cztery.
Dobra, trzy, cztery. O! Jesteśmy, dobra. Tak się robi przejście w Minecrafcie, moi drodzy.
Dobra, super.
E, śnieg zaczął padać, jest kurde...
O.
O, czekaj, muszę wypić szybko wody.
No, ja mam na dole wodę, stary.
Dobra, ej, zimno mnie bije, mam nadzieję, że będzie... A, będzie cieplej chyba w środku, jak wejdziemy, nie?
Mhm, chodzimy na dół.
Dobra, idę na dół. Dobra, jestem!
Nie, nie, nie! Wypierdalaj!
Co się dzieje?
Wypierdalaj!
Co się stało?
Już. Ten, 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 stary.
O, sztos. O, o, o! O, szkie... Stary, widziałem perfidnie, jak go szkielet zone-hitował. Idę się tu schować, tu chyba jest... O kurde, zombiaki tam są. Nie ma... O, mam moje rzeczy. Dobra, mam miecz, mam miecz, mam miecz.
Ja widzę szkieleta, widzę szkieleta! Stuart, uważaj, widzę szkieleta.
Na... Widzę, że na mnie poluje, kurde. Czekaj, zam... Czekaj, czekaj! Wynocha!
Wiem, że łóżka tam zrobi.
Okej, dobra. Zabiłeś go? O kurde, ile rzeczy tutaj mobów jest! To jest masakra, kurde! Dobra, zbijam to. Nie mam... O kurwa, o nie, nie, a!
Stary, to jest nie do zrobienia! Dobra, wróciliśmy tutaj. Nikodemowi się udało nasze rzeczy tam zgarnąć. O, moje leginsy!
Cześć. Proszę, oddaję.
Dzięki, dzięki. Yes! Moje sztosowe leginsy.
Dobra, idziemy.
Nikodem, patrz, jakieś kurde potwory, ma pięćdziesiąt potworów, które za niego się biją. Dobra, coś tu się zrespiło strasznego. Co to jest? Portal jakiś, co to się dzieje?
Moje potwory.
Ło! Przywołałeś mobów, które biją się za ciebie?
Tak.
Zajebiście. Jakie biedne itemy, jakaś masakra. O kurde, szkielety. Dobra, ja tam nie idę na razie. Dobry pomysł. A! O! Fuck, tutaj były moje itemy gdzieś. Tak, tutaj, tutaj, tutaj.
Moich nie ma żadnych, stary.
Tu. Dobra, czemu? Ej, ja nie mam nawet... O, super, ej, mam potkę gojenia, więc jak coś mogę się wygoić. O!
Moich itemów żadnych nie ma, stary.
Pomocy, czupakabra! Czupakabra tu jest!
Nie, moje... A! A!
Dobra, idę pomóc, czekaj.
Nie!
Ej, ja mam wrażenie, że tym razem chyba to pokonamy. Zrobimy to.
Bo poszliśmy w pierwszą stronę.
O! Co to jest? O! O!
No to co, panowie?
Dobre wrażenie miałem, zajebiste. Dobra, moi drodzy, to jest naprawdę ciężka paczka. Tutaj z kamiennymi, no widzieliście, co tam się działo, no nie ma opcji, żeby tam bić. Zrobię szybko moje rzeczy, które miałem i na sto procent teraz będziemy mogli ulepszyć kilka levelów, bo znalazłem coś tuż obok domu. Szliśmy tak daleko, żeby znaleźć dungeon, a okazało się, że jest przed chatą. Czajcie? Że jest dungeon dosłownie przed naszą chatą. Może ten, może dokończę domek troszeczkę, żeby mi moby nie wchodziły i powoli porobimy rzeczy, no. Ja na razie się mega bawię w tej serii, mam nadzieję, że wam się podoba. Jakbyście mieli sugestie albo jakieś em, porady, to dajcie znać w komentarzach, bo często wczytałem wasze porady i bardzo, bardzo pomocne były.
A.
Patryk, masz wodę na chacie?
Eee, stary, szczerze powiem ci, że mało jej jest, idę właśnie przepalać.
Stary, tak mało, że aż nie ma w ogóle. <laughs> Okej, słuchajcie, my idziemy e, tutaj, bo tu jest to... To, czajcie, że to jest dungeon? Nie, to nie jest dungeon, pomyliło, tu jest dungeon. Dosłownie obok domu, na którym możemy sobie... O, patrz. I rozpią się zombiaki. I jest... O! Jest jakiś węgiel. I patrz, i to jest Minecraft, którego lubimy i kochamy. Zombiaki, które umierają na hita. A, i tak to możemy sobie poekspić i pobawić się tak. O, sztos. O, patrzcie, jakie słaby małe zombiaczki. Kurwa, nie jest taki słaby, bo ma miecz. U, mocny jest jednak. Up, u. Dobra, zabiłem go, ale więcej expa. Czwarty level już, patrzcie. Możemy dodać sobie, patrz, już możemy sobie wlecieć tu. Dodać level na magię, czemu nie? Defense do góry, atak do góry, żebyśmy mogli żelazne rzeczy już używać. To jest to, co jest nam potrzebne. Halo? O, so, uuu, już trochę ich się zrespiło. Ej, mam pomysł, jakbyśmy to wyku...
Co tu się kurde dzieje? X, jakie X D mi piszesz na czacie? To ta gra nie ma sensu. Przysięgam ci. I na, nagle dostajesz jakiegoś kryta i umierasz. To jest tak ciężkie. Zwykłe moby nawet.
To jest dungeon?
Oddawajcie rzeczy. Tak, tu jest dungeon. Obok domu.
Aha, lol, ja myślałem, że to kwadrat jakiś.
Co za kwadrat.
No to jest kwadrat. O, ogólnie to jest kwadrat, ale to jest kwadrat dungeon. Żeby twój ptak mnie nie zabił, bo przez przypadek go uderzyłem. O, nie zabił.
Spoko, wyłączyłem P V P w nim.
Ej. Co?
Wyłączyłem P V P, już cię nie bije.
A, że on nie... O, spoko, to fajna opcja. Ej, mam cztery Geist Liver. Mogę to zjeść? Mogę. Nie, nie mogę. Podpalać można tym? <gasps> Ło, stary sztos! Ej, tu są moje itemy jeszcze. Nie zniszczy, nie zniszczyłeś tego... Zniszczyłeś spawner?
Nie.
No dobra, no to... Ale piąty level. Uuu, ej, patrzcie to, tu coś lata. Kurwa, panowie! Jest dylemat! Zrespił się właśnie grubas!
Wow!
Dawaj go szybko.
Wow! Ej, nic mu nie robimy.
Dobra, czekaj. Na trzy baty jedziemy go. Każdej strony.
Dawajcie, dawajcie, dawajcie!
O kurde, na mnie leci!
Panowie,
Ej, on na mnie leci! No uwziął się na mnie, ale nie trafił. Ej, to mi się podoba. Teraz... Ej, o kurde!
dawajcie, dawajcie! Ej!
Ej, patrz, jaka psipa, kurde, w drzewo wchodzi teraz.
Lata!
Wracaj tu!
Co, kurde?
Co tu się dzieje?
Ty, ciu.
Co za coś?
Okej, tak to trzeba zrobić.
Wracaj, ej, ej!
Parkour. No i kurde, elo. Ej, to ja idę chyba spróbować dobić ten, kurde... Co to? Ej. Ej! Ej! Pomocy!
Nie!
Ej, patrzcie, co tu idzie. Fera!
Ale wydany moje.
O kurwa, zapi- zaczął zapierdzielać. Ej, obróć się, obróć się. Ktoś się z nim rozprawia. Zabiłeś go!
No, no łapy go zjadły.
Dobrze.
Co to było?
Jakiś tygrys, nie wiem. Musimy jakoś polewelować się.
To nawet z węgla może ci mob wypaść, to jest najgorsze, stary.
Serio?
No.
No, tak, mnie zabił już raz.
Ej, super pająk jest!
O, ósmy level expert.
Super pająk!
Co on robi?
Pomocy, super pająk! Zabiłem go. <gasps> Uuu, wypadł z niego coś!
Idę.
Ej, wypadła z niego broń!
Jaka?
Sztos, nie wiem, taka fajna.
Szkielet z trąbką wypadł.
Flanger! Ej, muszę to wypróbować na czymś. O, wspomnienia wracają.
Janusz! Janusz, nie!
Ej, dobra, mam zajebistą broń, mi się wydaje. Ona zadaje cztery obrażenia, ale ma sharpness dwa. Więc trochę lepsza jest od mojej podstawowej. O! O kurde, przepraszam, nie wiedziałem, że takie rzeczy tu się dzieją. <laughs> Nic nie widziałem.
Co tam się dzieje?
No stary, chodź zobaczyć. A, już nic się nie dzieje. Nie wiem, z tego wszedłem, stary, no jemu normalnie i na nim się...
Siku byłem.
Dobra, nieważne to.
Idziemy stąd. Do widzenia.
Nieważne. I teraz test nowego miecza. O kurde, dwa szkielety, pomocy! <gasps> Biją się dobrze, to ja im pomogę. Zobaczymy, kto będzie najsłabszy.
Dawaj, dawaj!
Czekaj, bo, bo, bo bijają się sami. I teraz go! <gasps> Wow, jaki kryt!
Nie!
Ale kryta zadałem, stary, mam tak dobrą broń. Ej, nie wiem, czy wiecie, ale y, respią się tutaj takie super moby. To teraz mówię do widzów i do was. Super moby, które się tak świecą i z nich wypadają jakieś legendarne itemy.
No.
Właśnie mam legendarny taki item i...
To. Ej.
Chodźcie, idziemy, chodźcie, idziemy spać i możemy gdzieś lecieć.
Czuję się do...
Ej, patrzcie na to!
Ej, idzie zombie, czekaj, chcę... O, dobra. Nie, no twoje moby zabijają wszystko. Ja też chcę takie moby.
Ale ekspert.
W następnym odcinku robię sobie takie moby i będą za mnie walczyć.
To patrz, jak widziałeś spawnery, to z nich też zrobili diamenty.
Ja będę stał i zbierał expa tylko. Dobra, dobranoc.
Dobranoc.
O, dobra, jest zombie. Ej, mam dziesiąty poziom! Jest super, ej, chodźcie, bo tu jest super pająk, szybko. Z tego super pająka właśnie wypadają rzeczy. Patrz, jest, tu świeci się takim, tak śmiesznie, widzisz go?
Dajcie, to dajcie mi go, dajcie mi go, dajcie mi go.
Leję go.
Patrzcie, co tam jest na wodzie, o nie!
O kurde. Lej go, lej go. Wypadło coś?
Ta, dagger jakiś.
Pokaż, co wypadło.
O mój Boże!
Takiego.
Wow, pokaż.
Dawajcie go, dawajcie tego teraz go!
Wow! Jak ty tam rzuciłeś?
Zatrzymam prawy.
No?
O.
<laughs>
Ja idę do tego potwora wielkiego. Nie.
Mój dziesiąty poziom! Kurwa! Jest dziewiąty mam, dziewiąty. Stary, twój głos był tak śmieszny, tak powiedziałeś tylko tak. A. <laughs> Dobra, więc mamy dziesiąty, dziewiąty level. Od, od całego poprzedniego odcinka czekamy na tą chwilę, żeby mieć ten dziewiąty level, bo możemy w końcu dodać sobie defense na ósmy poziom i ubrać. Oh yeah, boy! Yeah, boy! That's what I'm talking about, boy!
Tak.
Chłopaki, patrzcie, mam zbroję żelazną!
Wow! Brawo!
Uuu, dziękuję. Achievement get, żelazna zbroja.
Ale masz ten, hammer.
Dobra.
Ej, może chodźmy do tego dungeona, którego ja znalazłem. To ty weź wodę, ja, ja biorę jedzenie.
Chwilę, wodę zbiorę tylko.
O, bo mój jest najbliżej.
Dobra, jesteście gotowi? To pójdziemy do tego lepszego dungeona. Ej, rzucisz mi...
Tak, już biorę wodę i jestem gotowy. Biorę wodę.
Dobra, rzuć mi też kilka wód, wódek, wódkę na drogę.
Ale fajny odgłos.
Wziąłem też, e, wygląda jak czapka e, kucharza, ale to jest bandaż. Ma ktoś szósty poziom magii?
Ja.
Eee, ja nie.
To masz, bo będziesz mógł się tym bandażować. To jest jeszcze lepszy bandaż.
Tos.
Dobra.
Dobra, idziemy na ten.
Gotowej? To na trzy, dwa, jeden skaczemy, dobra? trzy, cztery. Woo! Dobra, chłopaki, bo to nie to miejsce.
Gdzie wy się pojawili?
O, co jest?
To nie to... Dobra, <laughs> uspokójcie się, to nie to miejsce. E, ale jest mob, więc zatrzymujemy się tu. O kurde, idzie. Dobra, dawaj, klepiemy go.
O no, o no.
Kurde, nie widzę go. Jest. Dawaj.
No, eee, tam.
A, a łatwy był
No, łatwo.
Nice.
e, do tego dungeona, więc no, myślę, że resztą na piechotę przyjdziemy. Ej, w drodze do dungeona znaleźliśmy wioskę. A, to nie jest wioska, tylko zwykły dom.
Jest jakiś dom. Masz coś w środku.
Ej, to chodźmy, może ktoś tu jeszcze mieszka. Nie, to jest stajnia. I to jest otwarte i nic tu nie ma. Ale gówno. A na strychu? Ej, może na strychu coś ukryte. <gasps> Ej, jest!
Jest strych.
O mój Boże. Ej, dziwny dźwięk, słyszycie to?
Jest tam...
Mhm.
Tak.
To jest smok chyba.
A, tu można wejść na strych normalnie? Dalej się nie da, co tu jest? O, to blokuje. O!
A, tu jest drzewo.
O! Ej, tu coś jest, tu coś jest, tu coś jest.
Ej, smok właśnie spalił wszystko obok nas.
O! Nikodem tu jest. O kurde, jest, ej,
Siebie.
Uuu, wow.
faktycznie. Ej, dobra, dobra, to idziemy.
Jest tam. Ej, tu są skrzynki jakieś.
To... Dobra, to spierdzielamy stąd. Uuu.
Ej, tam jest coś u góry zespione.
Gdzie?
Ej, idziemy.
Idziemy, tu są fajne.
O kurde! Ej, co to? Co to jakieś złote...
Ej, gold, ej, gold, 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 gold nuggety to są.
Gold nuggety?
Zbierajcie, zbierajcie to.
<gasps> O, sztos!
Tylko bierzcie co się da i uciekamy.
Dobra, dobra, szybko, szybko. Ej, wiecie o co chodzi?
Zobaczył nas, zobaczył nas!
Ej, dobra, was goni chyba.
Wow!
Diament!
Wszystko.
Mam dwa obsydiany, tu jeszcze jeszcze jeden, trzy. Będziemy mogli zrobić portal do Netheru.
To jest zima, jest zimno.
Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy stąd. Lecimy do, te, do tego dungeona. Dobra, przeszliśmy tutaj, żeby zrobić szybkiego checkpointa, żeby zostawić rzeczy. E, I dopiero teraz ten, więc zrobię szybko nam skrzynkę. Zostawimy rzeczy w skrzynce nasze ważne. Tylko że to jest moja skrzynka, wy musicie zrobić swoje. Bo gdybyśmy zginęli, to zawsze możemy odebrać rzeczy.
A, dzięki.
Jest to taki checkpoint blisko domu. Idę wypełnić wodę.
Macie coś?
Kurwa! Co jest? I dlatego, moi drodzy, odstawia się rzeczy do skrzynki.
Ej, itemy straciłeś.
Dobra, wróciłem. Halo, halo. Macie moje itemy?
Trzymaj. To tutaj, tutaj leżą, to co zabrałem, stary.
Są w skrzynce, tak?
To co zabrałem.
O Jezu, serio straciłem tyle? Ja go w ogóle nie zauważyłem. On totalnie... Ja poszedłem sobie normalnie zbierać wodę i se umarłem.
Dobra, idziemy, chodźcie, idziemy, chodźcie, idziemy, chodźcie, idziemy.
Macie wodę, bo mam totalnie rozmyty ekran.
Ja mam.
Dzięki.
Ej!
O! O!
No ja padnę, ja padam, ja padam, ja padam, ja padam.
Czemu wszystko nagle lata?
Ja padam.
Bo jest... No.
No kurde.
Ja padam, mam trzy serca, trzy serca mam.
Dzidesz, dzidą go rzucaj, dzidą go rzucaj.
Mam trzy serca, stary, nie dam rady.
Dobra, patrz to, stary, ja ci pokażę, jak to się robi. Dobra, trzy, cztery. O!
Nice.
Yeah, boy! Nice!
Ej, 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 ej!
Co?
Znalazłem wokół domu jakieś ultra drzewo.
Naszego domu?
Wielkie, wielkie drzewo, tak! Oj, nie ma.
O kurwa, jest faktycznie, widzę go.
Gdzie wy to widzicie?
No tam! O, widzimy cię, widzimy cię, widzimy cię. Idziemy.
Wow! Cześć, cześć!
Kurde, coś mnie uderzyło i mam blindnessa. O! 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 Ty... Ej, on, tu idzie takie drzewo jakieś też.
Daj go! Ej, to jest ogromne jakieś drzewo.
Ale mocny, on jest mocniejszy, on jest mocniejszy.
Bagienne jakieś.
Stewart, uciekaj, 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 bo on się na ciebie sfokusował.
Uciekam, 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 bo mnie klepie.
Dobrze, dobrze, mamy to.
Dobra, nice, nice, nice. Ej, czekaj, póki się goimy tutaj, to ja sobie szybko dobiję level, bo mamy szósty level, więc mogę sobie dać na atak, zajebiście. Jak będę miał atak na ósmym, to będę mógł żelazne miecze. A, a wiecie, jaki jest poziom na ten? Na diamentowe? Przez...
czternaste, czternaste, szesnaste.
szesnasty.
O, panie, to trochę przed nami jeszcze. No dobra, ale to fajnie, to w...
No, tak ze sto leveli.
totalnie inaczej niż normalnie. Mega mi się to podoba w ogóle.
Dobra, chodźcie, idziemy. Zobacz, ej, o Jezu, ile świn.
Wow! Ile świniek! Dobra, więc ja sobie teraz, moi drodzy, pod expię Te podstawowe rzeczy, bo te najpodstawowe, najpodstawniejsze nasze poziomy, to możemy po prostu expić. Na przykład mam trzeci level, to możemy dać sobie na agility i będziemy mogli używać łuk, a to jest mega potrzebne, myślę, że w tej chwili, szczególnie, że będziemy mieli... O! Pomocy, panowie! Pomocy, panowie!
Jestem!
Jakiś ten!
Wow!
Mrożący! Mrożące pajęczyny rzuca! Zabiliście go?
Chodźmy, idziemy. No.
Ale słabiak, ale słabiak. I co, coś jest w tym drzewie, czy nie? Czy to po prostu jest takie dużo drzewo?
Nie, jeszcze tam nie byliśmy. Może na samej górze będzie.
No dobra, to musimy dostać się na samą górę. O Boże. Myślicie, że coś tam...
To jest dla nas misja, wiecie?
Ej, można po tej górze wejść, będzie szybciej.
A, tak, widzę po tej górze, no faktycznie. Dobra, jesteśmy na samej górze i tu nic nie ma.
Ej, no jestem tutaj. I tutaj u mnie w środku też nic, kurde, nie ma. Tutaj, jak jestem.
Ale gówno.
Ale są te... To
Skaczesz?
I dobra.
rozbieram je.
Tak, skaczę.
Na, dobra, to wszyscy skaczemy na trzy, dwa, jeden.
Trzy.
O kurde, udało się? Nie, czekaj, bo Patryk też, dawaj Patryk.
Wow!
<laughs> Kurde, dobra, teraz ja skaczę.
It's a yes from me.
Udało się. Jezu, myślałem, że złamię nogi też.
Dałem to.
Idziemy, yy, idziemy chyba do dungeona, bo... O kurde, tu są moby wszędzie! Ej, pomocy, tu są moby wszędzie! Nie, szkielet, nie!
Chwileczkę. No, to tyle z dungeona.
<laughs> Dobra, ja umarłem, więc idę szybko do kumpli na chatę, bo chcę wam pokazać właśnie Grave Scroll, który wam mówiłem, czyli zrobimy go i będziemy mogli się tepnąć na ostatnie miejsce, gdzie umarliśmy. Chyba tu jest Grave Scroll, więc możemy zawsze pożyczyć od Nikodema. Bo do tego jest potrzebna właśnie ta skóra, enderperła i papierek. Ale dobra, patrzcie, trzy, cztery. Woo! I jesteśmy i mamy wszystkie rzeczy. I tak sobie, o kurde, tu są jakieś moby. Halo, halo! Jestem.
Halo?
Ej, tu jeszcze więcej le rzeczy leżało.
Nikodem padł. Ale to Nikodema.
No to moje, to, to moje.
O, okej, dobra, dobra. O, normalne pochodnie świecące?
Wow! Co to?
<gasps> Normalne pochodnie świecące!
No nie, no nie, no nie.
Kurde, nie!
Nie.
Dobra, panowie, uważam, że nie byliśmy na to gotowi, więc myślę, że najlepszy, najlepsza rzecz w tym przypadku będzie, jak po prostu pójdziemy na ten pierwszy dungeon, na który mieliśmy iść od początku, do którego w ogóle nie dotarliśmy. Bo ciągle się
Dobrze.
O,
zatrzymaliśmy po drodze.
Też, też tak, też tak uważam, też tak uważam.
lepszy pomysł.
Dobra, okej. No dobra, to ja się zakręcę na miejscu i już tam będziemy.
Dobra.
Tam przejdziemy na piechotę. Dobra, trzy, cztery. Dobra, jesteśmy przy, przy pierwszym dungeonie, udało nam się dotrzeć. Idziecie? Dobra, ja już wchodzę.
Tak, tak jest.
E, jesteśmy blisko właśnie tej wioski villagersów, pamiętacie?
Chodzimy. Oła.
To wioska z, od tak. pierwszych odcinków. Dobra, lecimy, lecimy. O, nice, macie te pochodnie? Ej, patrzcie, panowie, tu jest taki torcik.
Nie mam właśnie.
Ja bym poszedł na niego pierw. Wygląda smacznie.
Wow, dobra, chodźcie.
Jest jaśniej tutaj też.
Tu jest.
Skrzynka? Uuu, w końcu jakieś rzeczy. Trochę biednie. Enchanted Book. Słabo, ale przynajmniej jest jedzonko. Zajebiście. Zbieram wszystko.
Dobra, chodź dalej.
Gdzie idziemy? W jaką stronę?
Tutaj z tą strony nic nie było, a tu jeszcze są poziomy dungeonów stare chyba, wiesz? Więc chodźmy.
Tu jeszcze jest stary poziom, tu jest zamknięty jakiś poziom, może na niego pójdziemy.
<gasps> Skrzynka!
Co to było?
Aqua Affinity. Znalazłem kilka rzeczy, ale nic takiego ciekawego.
Czemu, czemu, czemu? Wow, dobra. Wow! Nie, szkielet, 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 szkielet! Chowa się.
I zombie.
Uhu.
Nic nie ma.
A w skrzynce jest pota Instant Kill.
Tu nic? O!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Gdzie jesteś?
Ale pułapka! Patrzcie, jak się zrzucił, kurde, wariat. Ten pająk tam siedział tu na górze i tak czekał na mnie.
Też, też nic nie ma, no.
Ej, tu jest zejście na dół i czupakabra.
Ej, czekaj, czekaj. Pisze, że jest mega ciemno. Jest duże prawdopodobieństwo, że będziesz zjedzony przez, co, przez coś duże. Duży, dużego.
Ej!
Zrzuciłeś mnie, kurde! Ale czekaj, on nie atakuje. O, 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 o!
Nie atakuje?
Atakuje, atakuje. Dobra.
Chodźcie dalej, chodźcie dalej, chodźcie dalej, chodźcie dalej.
Czekaj, bo tu idzie kolejny, idzie kolejny, idzie kolejny.
Szkielet!
Ej, tu na dole też.
Chodźcie dalej, chodźcie ze mną, chodźcie ze mną. Ej, jukebox!
Ej, tu jest...
O, sztos. Co to jest? Jakieś dziwne rzeczy w ścianie. Ej, macie pochodnie? Al...
Mam, nie mam.
Też nie mam właśnie.
Bo znalazłem jakieś mega dziwne rzeczy.
Safeguard.
Posie... Podka... Mam dwadzieścia pochodni, panowie!
Dobra,
Sztos!
O, co?
zajebiście, zajebiście.
O, to chodźcie tutaj do mnie, to ja będę oświetlał nam drogę. Patrz tam, co jest!
O mój Boże, to jest szkielet.
Ło, oni mają, już mają zbroje, kurde, jakieś i ten.
Ej, tu jest przejście!
Ej, co to jest? Ej!
Tu jest przejście jakieś!
Gdzie ty jesteś?
Gdzie?
Tu!
Gdzie?
Tu nad wami!
O! O! O!
O mój... Wow! B.
Kurde! Ziemniaka mam ciepłego!
Ej, mam y, T. Co tu się dzieje?
O, sztos, zbieraj emeraldy. Ej, patrz, ja znalazłem ziemniaka, ziemniaka ciepłego, yy, który ma Fire Aspect trzy, no, Sharpness dwa i Knockbacka. Przetestuję go. O, działa.
Złamałeś mi nogę, stary.
Zajebiste. Przepraszam, jak mogę ci złamać nogę, kurde, ziemniakiem? O co chodzi? Chyba tak.
Dobra, mam pomysł. Chodź, Stewart, ale tak ostrożnie pójdziemy, chodź.
A, dobra, to zrób ten. Bo tu są żelazne bloki chyba przy ścianie.
Z block of...
O kurde, o shit.
O, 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 o.
Kurde, na niechcianą imprezę chyba tu. Czekaj, ja mam ziemniaka! Ziemniak!
Daj, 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 z góry, z góry ich bijemy, dawaj.
Kurde, nie sądziłem, że wygram Minecrafta z ziemniakiem w ręce. A jak się ładnie palą wszyscy.
Ten moment, ten moment, gdy twój ziemniak jest lepszy niż twój miecz, nie?
No to serio jest prawda.
Dobra, czekaj.
<laughs> Dobra, wskakujemy!
Zaraz, gdzie się tam?
Go! O! Jest ich więcej, ej, oni się respią!
What the fuck?
O, zły pomysł! Zły pomysł, zły pomysł!
O mój Boże!
A!
Uciekam! Czupakabra! Ej, pomocy, ta taka czupakabra jest świetna! Wow! Wow! Nikodem, pomóż mi, pomóż mi!
Ej, zacząłem się palić.
Tu, tu, są rzeczy. O kurde, dobra, jesteśmy z powrotem. O kurde, co tu się dzieje, stary?
Nikodem!
Ile expa? Widzisz to, ile expa tam jest?
Ja tu bezpiecznie.
Zbroję, dobra, ja idę po ten exp.
Ale złodziej.
O, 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 o kurde.
Dawaj expa!
Ej, coś tam jakiś z góry.
Dwudziesty level expa. Ale lecą na mnie.
Umarłem.
O kurde, umrę też. Czekaj, muszę się gdzieś u, u, ten. U, u.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
Idę, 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 biegnę. Zrób, zrób mi wejście na górę, zrób mi wejście na górę.
Patrz, patrz, patrz tu.
A! A!
Nie dam rady, stary. Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady.
Umieram, umieram. Oh my god, dwudziesty trzy levele poszły się walić.
Dobra, ja, ja tu czekam, ja tu czekam jak coś.
Kurwa. To jest tak ciężkie.
Czekam na górze.
Dobra, wróciłem do was. Co tu się dzieje?
Ja nie, ja nic nie widzę, Stewart.
O kurde! Myślałem, że to ty stoisz, stary, a tu zombiaki stoją.
Nie, ja patrz, ej, bo to jest...
Ej, to jest jakaś masakra, kurde, ile tego tu jest.
To jest chyba jakiś mob spawner, stary, to chyba jakiś mob spawner, ja mam pomysł, co z nim zrobię. A nie, patrz, gdzie ja jestem, Stewart.
Pies, pies!
Patrz, ej.
O! Ej, weź ich tam przyciągnij i ja wtedy szybko wskoczę i ten. Dobra, idę, idę, idę.
Ej, tak jak schodzisz na dół.
Okej, schodzę, schodzę.
Chodź, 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 chodź.
O, sztos! Ej, masz pochodnie jakieś? Bo ciemno jest.
Nie mam nic, ja nawet wody nie mam, stary.
Jezu, co tu się dzieje w tej paczce modów? W życiu nic takiego, stary, nie widziałem. Ej, zbugowałem się, pomocy! A! A! Spadłem na dół! Czemu mi to robisz, Panie Boże? Dobra, jest kit, jest kit. Zbieramy, zbieramy. Ej, zebrałem bardzo dużo rzeczy, które tu leżało. Gdzie jesteście? Coś mnie bije! Ej! Ciągnie mnie! Ciągnie mnie! Pomocy! Nikodem bito latające gówno!
Dobra.
O! O! O!
Wow!
Oczy jakieś ma! E!
Nie, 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 proszę, nie chcę spać na dół.
E! E! E!
Odejdź.
E! E! Dobra, panowie.
Chciałem znaleźć moje przedmioty.
A! E! Pomocy! E! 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 Pomocy! Pomocy! O! Pomocy! A! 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 Spierdam, spierdam, spierdam. Wodę urzuciłem. A! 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 Przy...
Aaaa!
Nie da się w to grać! Tu jakieś rzeczy są. Dobra, zbieramy i spierdzielamy, panowie, bo...
Ja jestem jak coś u mnie w tym, ja jestem u nas w wiosce, w sensie w bazie, nie?
Już jesteś w domu? Dobra, to ja zebrałem...
Tak, jestem w domu, czekam w domu.
Wow, przeszłem tą całą drogę, żeby zebrać sześć serc czupakabry, które mnie, które mi gówno daje.
Ale nasze wioski.
Obrzydza mnie ten cave, mam go w dupie. Już nie wracam tutaj, póki nie będę porządnie przygotowany. Dobra, ja wyszedłem z tego...
Nie, po...
Y, zamykam to gówno.
To trzeba było tutaj.
Serio?
Y, y,
No.
Czekamy.
ło! Ej, wróciłem na chatę. Ło! O, co się działo? O!
Wow!
O! Kurwa!
Wow!
What the fuck? O! O!
Ja idę do domu, nara, idę do
O.
O!
domu! Nara!
Widzieliście, co, co się stało? Ten ptak złapał creepera i mi rzucił go na głowę.
Ja widziałem.
Co to kurde jest?
Wow! Chodź! Chodź, dobra, chodź do mojego łóżka.
Ja chcę spać tu.
Zapraszam.
Mogę spać się w twoim łóżku?
Nie możemy, nie możemy!
O Jezu! O Jezu!
A.
Stary on, ten ptak leciał z creeperem i dosłownie jak przeleciał nad moją głową, to mi rzucił go na łeb.
To po prostu to jest takie, to jest takie plucie w twarz przez tą grę.
Dobra, dawaj szybko do domu idź.
To, to, ten modpack jest tak, tak nie do... O! Creeper! Ten modpack jest tak nie do ogarnięcia.
Co nie, jak już, my, jak już myślisz, że jest... Dokładnie, jak już myślisz, że jest... O, jest dobrze, to jest... Uff.
No, człowiek wraca, myśli, że wróci do domu, że jest bezpiecznie, spokojnie. A tu kurde, ptaki rzucają ci creepery na łeb. To jest kurde gówno. Dobra, czekajcie i zanim pójdziemy spać, moi drodzy, to jest koniec odcinka. Mam nadzieję, że zostawiliście masę łapek, że polubiliście, że wam się podobało. Jest ciężko, jest ciężko, wiem, że jest bardzo ciężko na razie, ale z chłopakami postaramy się właśnie, żeby było e, fajniej i może jeszcze ktoś się pojawi na tej serii, który nam pomoże. Może jeszcze większa ekipka będzie, może więcej ludzi będzie, nie wiem. Dajcie znać, kogo byście wy chcieli widzieć w odcinkach, e, w opisie e, i co? I dziękuję za wszystkie łapki w górę, subskrypcje e, i mam nadzieję, że wam się ta seria podoba na razie. E, widzimy się jutro o szesnastej. Elo!